Dobra, zobaczymy, jak pójdzie. Na razie jeszcze jesteśmy. No i gdzie on jest?
No co ty, bomby kupiłeś? No nie wygłupiaj się.
<laughs> Bo...
I tak mam cztery tysiące prawie.
Co tak pika?
No ja wiem, no ale...
To pika w...
Bomby.
Jakie bomby? A gdzie, a gdzie one są?
Na ziemi.
Jezu, to jest ten boss, tak? Myślałam, że mnie wywaliło. I skąd on, skąd on...
Ano.
A czemu wy stoicie na aucie?
Będzie walił z daleka. <laughs> Zaraz Uli spadnie.
No to ja mam iść na niego z tą kataną, czy bez sensu?
No idź, idź.
Jeszcze mi się paznokcie połamią.
O, poszło. Rakieta.
A skąd on pójdzie? Wiecie? Czy nie? Czy on różnie wychodzi?
Od kościoła.
No z, tu z lewej.
Spod kościoła, mówisz? A gdzie jest kościół?
Idzie, idzie, idzie.
Where, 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 where?
W prawo.
To?
No, bijesz go.
Czemu się śmiejecie?
No, wpadł na moje bomby.
A co on tak szybko się przemieszcza?
<laughs> Jeszcze tego nie widziałem.
No, bierz go.
No jadę po...
Jeszcze się leczy.
No. Ciachaj go.
Ciacham go, ale nie widzę teraz, gdzie on jest.
Co ty robisz?
Co on tak znika?
No i nawiał.
Ale ja nie... I w którą stronę pobiegł?
Bo jest cwany.
Szukaj, szukaj.
No, tunelem.
Tunelem? Czy tam?
Tutaj gdzieś pobiegł.
Jak ja jestem tak blisko niego, uważaj z tyłu, Robert, to yy, ja go po prostu nie widzę.
<laughs>
To się odwróć, tutaj jest.
Idę.
Idzie tu, idzie tu.
No to co się boisz?
No, przesuń się.
Czemu uciekasz?
No i znowu dla,
<laughs>
No, poszedł za arkiem.
do mnie lezie.
Gdzie? No tej!
No chodź tu.
Ja go w ogóle nie zauważyłam.
No tniesz go.
Gdzie on jest? A, tam. Jest niewidzialny się robi, tak?
No, i się leczy.
I się wtedy leczy. Hmm.
W lewo poszedł.
Na lewo?
Jest tu.
To wy go zajmicie. Aha.
No tnij go.
No ale strzelacie do niego, czy coś? <laughs> Czy zostawiacie mnie na pastwę losu?
Nie.
O, bullet time.
No miałeś go załatwić sama.
No pewnie, że go załatwię. Co jest?
Trochę jej mało życia zostało, nie?
Już za późno.
<gasps> O fuck. Zabili, zabił mnie?
<laughs>
No nie wierzę. Jestem teraz taka zgięta.